Elo, elo, ja jest Kingo Rodak, no a dzisiaj sobie gram w Shakes I Fidget, a ze mną jest... Chodź tu.
Elo, elo.
Jest ze mną Masterek, który już usunął, który już nie chce nagrywać, więc nie nagrywa na swój kanał.
No. No.
Okej. I to jest taka gra Shakes I Fidget. Jestem Ninja Bladiego, Kingo Rodak i ekipa.
No.
Wchodź do gildii, bo dopiero stworzyłem gildię. Choć jest naprawdę fajna. Tutaj.
To jak się włącza tą gildię?
Jesteśmy nie na za dobrej pozycji.
O, włączyłem.
Ja bym sobie popatrzył na tego.
Jakby co, to wpłacam jednego grzybka.
Okej. O, nie można wpłacić grzybków. Nie wiem dlaczego. Pokażę wam masterka. Nazywa się Kotek 128, czy jakoś tak.
9.
Coś się gildia.
129. Jak już.
Gildia. Czekaj, zobaczę w naszej gildii.
Kotek 129 jak już.
Zapraszam jeszcze Axmin i Michaleo. Michi. Oni są bardzo dobrzy, patrzcie, co mają. Metalowe zbroje, patrzcie, jeszcze 2000, 2350 pancerzu.
A dopiero 14 level.
Nie 14, to jest level. Aha, tak, 14. My jesteśmy magami. To jest Amix. Taki łucznik.
A pokaż mnie!
A to jest kotek. Kotek 129. Taki jest. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Poczekaj, porównam cię. Porównaj. Patrz, twoje 12 pancerza i 12 siły, a moje 36 pancerza i 10 zręczności.
A różdżki?
No. Moja 75, 76 damage'a. No i 39 wytrzymałości, a twoja 50 wytrzymałości, znaczy 50 obrażeń, no i 24 inteligencji. Moja jest lepsza.
Ale dobra mam. Dobra mam.
Ja mam, na butach mam, ty masz 29 pancerzu i 2 inteligencji, a ja mam 27 pancerzu, 6 inteligencji i 6 wytrzymałości.
A na rękawiczach ja mam 36 pancerzu, no i 6 szczęścia, a ty masz 13 pancerzu, 3 zręczności i 3 szczęścia. Najlepsze. Zobaczymy sobie co. Kanapka. Kanapka ma 8 zręczności i 8 wytrzymałości, a twoje oko ma 11 siły i 9 szczęścia, więc masz lepsze to tylko. Na razie. Dobra. <clears throat> Patrz uczniowczki. <clears throat> Ja mam 31. 31 pancerza i 15 inteligencji, a ty masz 11 pancerza, 4 zręczności i 6 inteligencji. Więc ja znowu mam lepiej. I ostatnie to. Ty masz 6 zręczności i 6 wytrzymałości, a ja mam 11 zręczności i 13 inteligencji.
Chociaż mam dobre coś.
Mhm. To sobie, ale...
A włosek mój porównałeś?
No. Aha, nie. Spiralny pierścień fusa. 5 siły i 5 inteligencji, a ja mam tylko 2 inteligencje, więc zaraz sobie kupię w zbrojowni. Towar, dawaj tutaj. Co? Aha, już idę. Chodź. Zaraz przyjdziemy. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie.
No, jesteśmy z powrotem.
No i nic nie kupiłem, wydałem wszystkie grzybki. Tadeusz?
No i dobrze, bo ja będę miał lepsze. Ej.
Tadeusz?
Nie.
Okej.
Która różdżka jest lepsza?
To co masz?
Ale te buty to trochę mnie wkurzają.
Pójdziemy do lochów.
Trochę mnie wkurzają te buty i je sobie zabiorę. Ile? Okej, zabiorę sobie.
Ale on damage zadaje.
Wyposaż. Mam lepsze buty.
Mhm. Kiedy to było? 17, od 17:17. Really? A wtedy nie grałem w ogóle. Kurde.
Ja też. Wczoraj co było?
Nic.
Bo ja wczoraj grałem akurat.
Dobra, popatrzymy sobie jeszcze tutaj. Sala chwały. Jestem który? 4443 tysiące 2070. Zobaczymy, kto jest pierwszy na moim świecie. Przekleństwa tutaj. Gildia same. Dobra, arena warta. Ja mam tego. Chciałem tego.
A ja mam raptora.
Mhm.
Takiego dinozaurka, który wydaje... Czekajcie. Który wydaje taki odgłos.
No. A to zobaczysz, jak mój lew.
Tygrys.
No, tak.
Dobra. To do następnego odcinka.
Ja mam.
Widzimy się w następnym odcinku. Dodawajcie mnie do gildii.
Chwilę!
No i pa!
Chwilę!